Las Vegas jest dość ciekawym miastem. Istnieje wiele legend i miskoncepcji na jego temat, ale ogółem pozwala ono na zwiedzenie całej Europy i sporego kawałka Ameryki w czasie dwudziestominutowego spaceru. Mamy tu wieżę Eiffla, mamy tu Włochy, mamy tu Tyską Piramidę i katowicki Spodek. Jest też strasznie tanio, jeśli chodzi o samo mieszkanie tutaj, aczkolwiek żeby się faktycznie bawić, to trzeba... Jeśli chcemy wydać grube tysiące, to faktycznie są na to sposoby. Powiedziałbym coś więcej, ale że co się dzieje w Vegas, zostaje w Vegas. Na szczęście często w różnego rodzaju przydrożnych centrach informacji powitalnych, takich tam, które są w każdym stanie czy przy każdej większej atrakcji, są tego typu miejscówki, w których można bez problemu napełnić sobie wodę pitną. Nie jest to zwykła kranowa, tylko jest to już przefiltrowane, super, wszystko fajnie. Przykładam butelkę i się leje, a później przestaje się lać, bo te czujniki są jakieś z dupy.
Ale jest ciepło.
Jest ciepło strasznie.
I chuj, ten most mi tu największe wrażenie robi na mnie niż ta tama.
Tak, ten most jest serio imponujący, jeszcze z tymi górami tuż za nim.
Ten most mi rozpierdala kurwa pałę. Ten most kurwa, jak oni go to odjebali. Patrz, jakie to jest wysokie. To tama to chuj, ale ten most mi bardziej kurwa.
Ten most jest imponujący serio.
Co to za inżynier odpierdolił?
dziesięć dolarów za parking! Z drugiej strony też jest parking, to może jest tańsze. Parkujemy w Arizonie i z buta do Nevady. Wiele osób wie, że rzeka w Wielkim Kanionie nazywa się rzeką Colorado. Mniej osób wie, że ta rzeka jest też powiązana z inną dość znaną miejscówą w Stanach. Tamą Hoovera, która może niekoniecznie jest znana z nazwy, ale widzieć ją widział prawdopodobnie każdy w jakimś tam jednym filmie czy innym. A ta rzeka jest na tyle długa, że płynie z tego Wielkiego Kanionu tędy aż do jakiejś tam zatoki w Meksyku. Nazywa się chyba Zatoką Kalifornijską, tego nie jestem pewien.
Cześć, Zbyszek.
Ale już co nieco opowiadałem na ten temat w odcinku z Wielkiego Kanionu, więc może nie będę się powtarzał. Chcesz może coś dodać?
Jest strasznie gorąco, chcę iść do domu.
Tak, jest czterdzieści dziewięć stopni w cieniu. Teraz stoimy w słońcu, więc jest pewnie tak ze sto dwadzieścia.
W przybliżeniu.
Nie wiem w jakiej przybliżeniu. Ale nie znam ich.
Jednostki już się nie liczą.
Jednostki już się nie liczą, bo i tak nie wiem, w jakich opowiadam. Ogółem tama duża robi wrażenie, nie takie jak ten most.
O kurwa, jak wysoko.
<laughs> Nie wiem, czy kiedyś wspominałem o tym, że Kobrzy ma lęk wysokości.
No, będzie wszystko widać na filmach.
<laughs>
Spokojnie.
Dobra. Dobra, zrobiłem zdjęcie tego.
Ja bym się poszedł po nim przejść.
Kurwa to...
Temperatury w tej chwili w Nevadzie są... A nie, jestem w Arizonie jeszcze, idę z buta do Nevady właśnie. Temperatury są na tyle wysokie, że jakbym trzymał się tej rurki przez pięć minut, to miałbym, to miałem poparzenia siedemnastego stopnia.
Przez pięć minut!
Przez pięć minut to by mi kurwa skórę.
<laughs>
<laughs> Nie no. Aaaa! <laughs> Jajka na, jajka na tym można smażyć bez
No właśnie.
Co oni, co oni są pierdolnięci?
problemu.
Wszędzie robią kurwa coś z drewna.
To bie- idź po patelnię na szybko, oszczędzimy na gazie.
Oni wszędzie robią z drewna rzeczy, a tutaj zrobili metalowe.
Ale jak jest pięćdziesiąt stopni i w słońce dwa cztery H, robimy z metalu.
Chodźcie, skaczemy. Bartek, jak skoczysz do tej rzeki, masz dychę.
Na Solinie wygląda na większą. Ona jest większa.
Tego nie wiem.
No pewnie jest większa, bo to jest na trzydziestym ósmym miejscu pod względem wielkości elektrowni. Jest na trzydziestym...
A Solina jest na którym?
Nie dość, że...
Nie wiem, a to znaczy coś.
Nie wiem, ale jest... Jest dłuższa.
Tylko, tylko...
Solina jest dziesięć razy dłuższa od tego, przecież tam się idzie...
Tylko tą tamę wybudowali stary w trzydziestym szóstym roku.
Zajebiście. Pora ją kurwa wyrabia.
Wtedy była największa.
Za ciepło tu idę, stałem przy drodze i zaraz łapię na stopa pierwsze auto, które się zatrzyma z klimatyzacją, wsiadam i wydupiam jak najdalej stąd.
Tak, robimy. Pierwszy, pierwszy raz na stopa na tym wyjeździe.
Tak zrobimy. Pierwszy raz na tym wyjeździe, ty Bartek chyba pierwszy raz w życiu.
Pierwszy raz w życiu jadę stopem.
Dokładnie. Tylko musimy złapać kogoś takiego porządnego. Bo tutaj patrz, oni wyglądają jak biedacy.
Nie, tych to jednak nie chcę.
Tych nie chcę, z tymi nie chcę jechać.
Zresztą to, ja, to jest jakieś biedo auto, tam pewnie nawet klimatyzacji nie mają.
Dokładnie, a tutaj podstawa to jest klimatyzacja i żeby jechał jak najdalej w zimne tereny. Jak pojedzie na Alaskę, to już w ogóle idealnie.
Musimy...
Tu jakiś gość jedzie. Przepraszam, gdzie państwo jadą? Jedziecie na Alaskę? Bo ja chciałbym na Alaskę.
Idziemy wdupiać koksa zaraz.
<laughs>
Aha, to, to może zawieźcie nas na Alaskę.
Kurwa, na straskę kurwa.
Jak tu jest dobrze w tym aucie!
O, kurwa, jestem cały mokry. Chciałem wejść do wody, ale już nie muszę.
Takie właśnie rzeczy się dzieją, kiedy temperatura pobija swój nowy rekord, w tej chwili czterdzieści sześć, więc każdy musi zrobić szybką fotę.
No, ostatnio też było czterdzieści sześć, ale dzisiaj jest uwiecznione.
Dzisiaj jest to pierwszy raz uwiecznione.
Oficjalnie. Ale cztery siedem jeszcze pierdolnie dzisiaj.
Kurwa, chuja widzę.
I kuźwa, jedź przez tę Dolinę Śmierci, nam wali pięćdziesiąt. Wiem, że nagrywam jak miał Parkinsona, ale tak naprawdę nie ma, po prostu jadę po gównie.
Patrz tą drogę weź. Patrz, co się odpierdala.
Ja pierdolę, kto to kopał?
<laughs> Kurwa, to powinien być jakiś tor testowy, stary, dla zawieszeń.
Może to jest kuźwa tor, tor testowy dla czołgów.
Kurwa ma. Się zrzygam.
Dlaczego my tędy jedziemy? Co ty to myślisz?
Te dziesięć piw wczoraj to chyba nie był dobry pomysł. Super, je jedziemy przez pustynię.
Lepiej pierdolić w dziurę niż jak kamień.
Na, je, jedziemy na Dakar ogólnie. Tak. Próbujemy dojechać do jeziora i jedziemy tą...
Tam jest jezioro! Widzę cię!
Tak, jest woda!
Jest woda!
A.
Aż ciężko w to uwierzyć, ale ta droga faktycznie nas doprowadziła do jeziora!
Na, tam są ludzie, jak oni tu kurwa przyjechali?
No właśnie! I kto postawił w ogóle tą drogę i po co?
I po co tam jest ten kibel?
To, i, I dlaczego tu jest tylko piętnaście dni limitu kampingowania? Kto by tu chciał siedzieć tak długo?
Ja.
Jakby ktoś tu siedział ponad piętnaście dni, to powinien dostać nagrodę jeszcze za to.
A to tak.
Dzięki kurwa za tą muzykę, która niszczy mi cały komentarz. I nie umiesz jeździć.
I co kurwa, jak tam dojechać?
No właśnie, tylko...
Jak oni... Oni tu mają jakiś domek, cień, wszystko, rozbijamy się z nimi.
Widzicie, kurwa, tych kamieni za chuj.
Kurwa, no raczej dużego tu nie było kamienia, ale żeby się opona nie rozjebała, to jest to chodzi.
Jedź bardzo pomału. O, dokładnie tak. Bardziej w prawo.
Zamknij dupę, śmieciu.
Nie, teraz lewo
O kuźwa, to jezioro wygląda super.
Ta woda ma kurwa czterdzieści stopni.
Środek niczego w, gdzieś na granicy Arizony z Nevadą. Zawsze marzyło mi się wejść na jakąś nieoznakowaną, nieznaną ludziom górę, która prawdopodobnie nie ma nazwy. I ta góra chyba spełnia wszelkie moje kryteria. Jak tam wejdę, nie mam pojęcia. Z drugiej strony wejście wydawało się dość lajtowe, ale będziemy wchodzić z tej, bo jest cień. Wygląda ciężko, będzie ciężej. Zobaczymy, jak to pójdzie. Temperatura jakieś czterdzieści pięć stopni. Dokładne nasmarowanie się na pustyni jest bardzo ważne, szczególnie kiedy jesteśmy takimi debilami jak ja i tutaj obok oto Bartek, którzy chcą wejść na tą śmieszną górę. Do ataku przygotowujemy się bez koszulek, co jest średnio idiotycznym pomysłem. Ze względu na to, że jak nas zjara, to zjara porządnie. W takim terenie, co na dobrą sprawę powinno się chodzić z zakrytymi rękami i zakrytym wszystkim. Szczególnie przy temperaturze czterdziestu pięciu stopni. Góra wygląda naprawdę obiecująco, aczkolwiek naprawdę ciężko. Jeśli ale helikoptery latają, więc jak utkniemy u góry, to nas uratują! Ekwipunek górski spakowany w postaci trzech butelek wody i aparatu. Naprawdę sprzęt wysokogórski pierwszej klasy po prostu. Podejście zaczniemy prawdopodobnie gdzieś tędy, to wygląda najbardziej łagodnie, a później po tych górach to już będą ręce wymagane do wspinaczki. Idziemy w dwójkę, z plecakiem będziemy musieli się śmiać co jakiś czas, brać dwóch nie ma sensu. Ciężki też jakiś nie jest, to powyżej pięciu kilo to nie waży, no nawet wątpię, żeby aż tyle. Dobra, zaczynamy. Już sam początek jest dość ciężki, już się lekko poślizgnęliśmy na starcie. Zaczynamy od wysokości trzystu trzydziestu metrów nad poziomem morza wedle G P S-a. Zobaczymy, jak wysoka jest ta góra. Stabilnie to nie wygląda, ale teraz dochodzimy do łatwiejszego kawałka akurat. Ogółem to, co robimy w tej chwili, to jest taki debilizm, że aż szkoda gadać. Nie zdziwię się, nie mam pojęcia, którędy my wrócimy. Ogółem nigdy nie bierzcie ze mnie przykładu.
<laughs>
Kuźwa. Dobrze, że nie mam zasięgów po sto tysięcy, bo jakby jakiś piętnastolatek poszedł po mnie w góry. Ale widok za mną dojebany.
No.
Kuźwa. Trochę strach się odwrócić, bo w dół mam niezłą przepaść, ale...
Ja stąd nie schodzę, pierdolę. Boję się.
Zostaję u góry. Mogłem wziąć karimatę, zeszedłem sobie rano.
Dobra, już jesteśmy blisko szczytu. Relatywnie. I to już wygląda na najbardziej stałe skały z tych wszystkich. Więc przynajmniej nie będziemy spadać przypadkiem. To nie wygląda stabilnie. I trzęsiesz się cały.
No, średnio tu jest.
Zejdź. Nie ryzykuj tutaj.
Jakby się...
Nie, to, to nie jest stabilne ani trochę. Tu bym nie ryzykował. Jednak to nie jest teren, w którym nas szybko znajdą.
No ale tu jest... Chyba jeszcze w miarę najlepiej. Nie no, jak...
Tu jest niby jakaś ścieżka.
Ale patrz, co się dzieje tam, jakbyś spadł. Bo tu jak spadniesz, to ci się jeszcze...
Tak, to tutaj spadam na miejsce, w którym stoję. Właśnie doszedłem do tego momentu, w którym myślałem, że może być najciężej.
Nie no, chyba tutaj...
A tędy jakby to obejść. Pamiętasz, jak to tu wyglądało?
No, tam były skały, normalne kamienie poukładane.
Ale takie, takie jak schodki, czy...
Tak.
To próbujemy?
No możemy tam iść.
Chodź, spróbujemy, zobaczymy, jak to wygląda.
Tu jest chujowo.
Tu i tu jest chujowo.
No ale bardziej, według mnie lepiej jest tam, bo jest trudność wydawałaby się ta sama, a mniejszy dystans.
Ale masz kozak fotę w tej chwili. Weszliśmy jakieś sto metrów od poziomu dołu. Jest tu strasznie. To nie jest nawet połowa drogi do szczytu, jak nam się wydawało. Kuźwa. Nie wiem, jak my stąd zejdziemy. Nad głową latają nam helikoptery, więc ratunek w razie czego będzie.
Dobra, jak coś to tutaj zejdziemy.
A jak dostaniemy mandat za głupotę, za to, że nie wolno się tu wspinać, to przynajmniej zmądrzejemy następny raz.
Ale mamy w miarę zejście.
Jest tu w miarę zejście. No stąd tak wygląda. Z dołu mieliśmy w miarę wejście. Dobra, lecimy z tematem. Weszliśmy może sto dwadzieścia metrów nad poziom tego, gdzie zaczęliśmy. A wygląda wysoko strasznie. Kibla, pod którym zaczynaliśmy, nawet nie widać. Chwila przerwy przed czymś, co myślimy, że już faktycznie może być szczytem. Helikoptery latają co dosłownie sekundę. Jestem pewien, że ktoś już nas widział.
Ale tam były te helitour. Więc jak wjeżdżaliśmy, to na...
A to jest też możliwe, bo tu jest pełno... Tak, Vegas było cały, dużo tych ogłoszeń, że latają nad tamą Hoovera. To faktycznie może być to. No to jesteśmy rozrywką dla turystów bogatych. To niebo mnie bardzo martwi. Tam jest kibel. Już go widać jako malutką kropkę na moim ekranie.
Dostaliśmy się na szczyt! Widoki są przekozackie. Jezioro na samej pustyni. I gdzieś tam słynna tama Hoovera. Czy był to debilizm? Tak. Czy było warto? Jak najbardziej. Masz coś do powiedzenia?
Nie jest to wcale tak ciepło.
Wydaje ci się, stary, teraz to masz adrenalinę, zmęczenie, chmury i wszystko. Zaraz walnie gradem i umrzemy.
Dobra, to schodzimy.
Schodzimy. Pozdrawiam. Nie wiem, czy ta góra ma jakąś nazwę. Możliwe, że nie ma. I jeżeli nie ma i ten film jakimś cudem wbije tysiące wyświetleń, a jest tak głupi, że jest to szansa, bo ludzka głupota zawsze ma wyświetlenia, to chcę nazwać tą górę Zbyszkiem. Niech Amerykanie mają górę, która... Nie, nazwę ją Staniewicz. Teraz to już w ogóle jej nie powiedzą. Albo może ją nazwać po prostu Zibi.
To będzie zbyt proste.
Zibi Peak. Pomyśl nad tym, ale ja chcę ją nazwać. Moja góra. Gdzie ja kuźwa jestem? Jakby ktoś pytał, to jest ta tuż obok jeziora. Obok jest jakaś trochę większa. Zaraz sprawdzę jej wysokość. Zibi Peak, oficjalna informacja, ma czterysta siedemdziesiąt pięć metrów nad poziomem morza. Czyli od, od tego, od momentu, w którym zaczęliśmy wejście, a wchodząc proponuję mieć jakąś linę, a nie tak jak ja. E, było jakieś, ile wam powiedziałem? sto siedemdziesiąt pięć metrów przewyższenia. Czyli dość spoko spacerek. Wejście nam to zajęło, nie wiem, sobie sprawdzę później, ile zajęło od pierwszego filmiku do tego. Ale wydaje mi się, że jakoś czterdzieści pięć minut to wchodziliśmy. Dobra, szukamy zejścia. Mogłem wzię-, mogłem rysować markerem znaczki, że tu jest szlak.
<laughs> Może to tak można?
Nie wiem, moja góra, moje szlaki. Ale z zejściem zawsze jest większy problem. I naprawdę nie mam pojęcia, jak my to teraz tu zrobimy. O proszę, tak to wygląda. Jakoś na prawo musimy pójść i zobaczyć, co tam się dzieje.
Musimy, bo tu...
Bo tu nic.
Tu albo, albo ewentualnie tam.
Ale da się tam przejść jakoś? Najgorsze w tym wszystkim jest to, że jesteśmy na pustyni, wody pitnej, pomijając to, co mamy w plecaku w tej chwili, mamy może trzy litry, z czego połowa musi zostać na gotowanie, bo nie mamy niczego, co można jeść bez gotowania, a jesteśmy obaj głodni nie do opisania.
O, coś ty.
Co coś ty?
No, z tą wodą.
No to ile mamy?
Znaczy przy sobie mamy malutko, ale w aucie mamy te trzy litry.
No trzy litry, no to mówię, że w aucie mam trzy litry.
No, ja myślałem, że mówisz, że tutaj.
Nie, nie, mówię, że pomijając to, co mamy w plecaku, mamy może trzy litry, z czego połowa pójdzie na gotowanie.
Czekaj, ja idę tu zobaczyć.
A ten jest serio luźno, patrz. Tutaj idziesz po zboczu leciutkim.
<laughs> Jeden po drugim.
Jest niestabilnie.
Ale już prawie na dole. Ale widok to wynagradza. Jak sobie myślę, że my gdzieś tędy właśnie schodziliśmy, to sobie myślę, wow. A to jest ten najbardziej lightowy kawałek tej całej wspinaczki. Uff. Do wody już blisko. Ogólnie całe to zejście, średnio stabilne i ogółem trochę strome. Wygląda, jakby tu kilka tysięcy lat temu płynęła jakaś rzeka. A to nawet wygląda jak wydrożone przez jakiś mini wodospadzik. Więc fajny teren z geologiczno-historycznego punktu widzenia. Ale że ja mam wiedzę na ten temat gdzieś w okolicach zera, to nie będę się wypowiadał. Wiem, że co chwilę twierdzę, że jestem już praktycznie na dole, ale teraz już chyba serio jestem. Przede mną jeszcze tylko jakieś wielkie prehistoryczne kamienie i jestem w domu. Teraz już serio ostatnia prosta. Jeszcze te skały przechodzimy i powinniśmy być na plaży u naszych ziomków. Wróciliśmy na rejon. Nasze ziomki gdzieś tu są, a i są jakieś dziewczynki, zaraz im o tym opowiem. <laughs> Jak już mówiłem, jeśli ktoś zapomniał, to nie bierzcie ze mnie przykładu. Nigdy, to nigdy. To było debilne. Jak ja tam wszedłem?
Jak my chcieliśmy wejść No.
My byliśmy tam?
Na samej górze.
My na początku chcieliśmy z tej strony wchodzić.
No.
Jak?
No właśnie, kurwa, nie wiem.
Jak my w ogóle to osiągnęliśmy?
Skąd ten już kurwa pomysł w ogóle?
Ja naprawdę nie wiem, z której strony patrzyliśmy na tą górę. Bo przecież ona jest niemożliwa do zrobienia. Co my robiliśmy tam na szczycie? Debile. Następny odcinek nie będzie tak ekscytujący. Czaiłem, wejście i zejście na Zibiego zajęło nam łącznie dwie godziny.
Co?